Już za chwilę pokażę Ci sześć bardzo konkretnych kroków do zmniejszenia ryzyka kontuzji Twojego stawu skokowego. Będzie to zarówno wiedza, merytoryka, jak i bardzo konkretne ćwiczenie. No to co? Zaczynamy! Cześć, z tej strony Kuba Seweryn, a to jest miejsce, w którym dowiadujesz się bardzo dużo o efektywnym rozwoju sportowców. I jeżeli już mowa o efektywnym rozwoju sportowców, to są po drodze do tego rozwoju pewne przeszkody, z którymi sportowcy muszą się po prostu bić i wychodzić z tej walki obronną ręką, a są to bardzo często kontuzje. Jedną z takich bardzo częstych kontuzji są skręcenia stawu skokowego lub też inne kontuzje w obrębie stawu skokowego. I właśnie za chwileczkę wytłumaczę Ci sześć rzeczy, które przybliżą Cię do tego, żeby ograniczyć ryzyko kontuzji tej okolicy. A punktem pierwszym jest to, że kluczem do bezpiecznego stawu skokowego jest stabilna stopa. Stabilna stopa, czyli taka stopa, która będzie osadzona na podłożu i która nie będzie miała dużej amplitudy takich ruchów, czyli ruchów, podczas których po prostu jakaś część, najczęściej zaczyna się to od tej okolicy, odrywa się znacząco od ziemi, traci kontakt z podłożem. Tak już zostaliśmy stworzeni, że niektóre części w naszym ciele są dużo bardziej stabilne, a inne dużo bardziej ruchome. Jest tak dlatego, że my musimy jednocześnie wytwarzać ruch naszym ciałem, ale jednocześnie musimy utrzymywać równowagę, czyli kontrolować ten ruch. I właśnie tak samo jest ze stopą i ze stawem skokowym. I jeżeli chodzi o stopę, to właśnie ona jest stabilna, a ruchomy jest staw skokowy, czyli możemy nim mocno sobie operować w różnych kierunkach. I w pewnym sensie właśnie to zjawisko jest zagrożeniem dla stawu skokowego, dlatego że on jest narażony tylko dlatego, że ma tak dużą ruchomość. I jeżeli pójdzie za daleko, to możemy go uszkodzić. I tutaj bardzo ważnym zjawiskiem jest to, że dopóki stopa jest stabilna, dopóki stopa trzyma się na ziemi w taki sposób, jak powinna, czyli nie wykonuje nadmiernej ruchomości tutaj na boki, w pewnym sensie jakiś, może tracić jakiś kontakt z podłożem, e, dopiero dotykać podłoża i wtedy jest narażona na pewne rzeczy, e, to dopóki ta stopa trzyma kontakt z podłożem, to staw skokowy nie jest naprawdę praktycznie w ogóle narażony na urazy. I tutaj zwróć sobie uwagę na to, że jeżeli moja stopa będzie w tym momencie stabilna, to ja nie za bardzo jestem w stanie jakąś siłą wpłynąć na to, że mój staw skokowy się w rzeczywistości skręci. Natomiast w sytuacji, kiedy ja puszczę na przykład tą okolicę, to w tym momencie od razu mam dużo większą łatwość do tego, żeby moja kostka się skręciła. A więc wracając do, do tego samego punktu, Staw skokowy staje się w niebezpieczeństwie dopiero wtedy, kiedy stopa przestanie być stabilna. Na szczęście mamy taki wspaniały organizm, który jest zabezpieczony w pewne mięśnie i pewne struktury, które ograniczają nasze ryzyko skręceń stawu skokowego. Jedną z takich struktur są mięśnie strzałkowe. Mięsień strzałkowy to jest taki mięsień, który przebiega powiedzmy mniej więcej odtąd i biegnie sobie na zewnątrz, na zewnątrz łydeczki, tutaj piszczeli i przyczepia się tutaj mniej więcej w tej okolicy. I to jest taki mięsień, który skoro przebiega sobie tędy, to on jeżeli jest napięty, to tworzy pewnego rodzaju ścianę, przez którą nie może przebić się siła napierająca od tej strony. No i jak będzie działał dobrze funkcjonujący właśnie ten mięsień strzałkowy? Mięsień strzałkowy będzie działał w taki sposób, że jak będzie pojawiało się wytrącenie z równowagi, czyli będzie chęć tego, żeby stopa się wytrąciła z równowagi, to on będzie przyklejał tą część stopy do ziemi, uniemożliwiając jakąkolwiek siłę ścinającą na nasz staw skokowy. I prawdopodobnie jak wszedłeś w ten film, to mogłeś sobie pierwsze skojarzenie takie wytworzyć, że, że ja tutaj pokażę jakieś ćwiczenia, prawdopodobnie z jakimiś niestabilnymi poduszeczkami, na których stajemy sobie jednonóż i próbujemy utrzymać równowagę. Ale w rzeczywistości ja nie do końca rekomenduję tego typu trening, dlatego że on jest bardzo sztuczny. On sprawia, że nasza naturalna koordynacja ruchowa polegająca na tym, że nasza stopa jest osadzona, jest zakorzeniona jakby w podłoże w pewnym sensie, to ta poduszka sprawia, że ta, że to nasz, ta nasza stabilizacja jest po prostu zaburzona. Nasza stopa funkcjonuje w bardzo wymagających, ale niekoniecznie moim zdaniem efektywnych warunkach do tego, żeby zabezpieczać nas przed urazami stawu skokowego. Powiesz, no dobra panie, nie polecasz pan y, tych ćwiczeń na poduszkach sensomotorycznych, na niestabilnym podłożu, no to no w takim razie co robić? A no właśnie dokładne przeciwieństwo, czyli utrzymywać stabilizację na stabilnym podłożu. Najlepiej wykonywać ruchy jednonóż, coś trudnego, jak jakaś jaskółka, jakieś wytrącenie z równowagi, ale nie z powodu niestabilnego podłoża, tylko z powodu ruchu oraz z jakimś ciężarem. Czyli na przykład wykonywanie takiego martwego ciągu jednonóż z ciężarem, tak? To to jest jedno, to, to będzie przykład ćwiczenia, który jest świetny na stabilizację a, naszej stopy. Natomiast przechodząc już do samego ćwiczenia, które ja najbardziej rekomenduję, to ja wymyśliłem sobie takie ćwiczenie, które nazywam kompasem. Kompasem dlatego, że W nim prawdopodobnie tu z kamery będziemy mieli odwrócony kierunek, natomiast w kompasie mamy północ, południe, mamy wschód i zachód, Ty masz pewnie odwrotnie. Natomiast nie ma to aż takiego dużego znaczenia, ale będziemy poruszać się właśnie w tych czterech kierunkach. I teraz pokażę Ci, jak wykonywać dokładnie to ćwiczenie oraz pokażę Ci, na co zwrócić uwagę i jakich błędów nie popełniać. I teraz tak, to ćwiczenie polega na tym, że my stajemy sobie jednonóż, druga noga jest w powietrzu, utrzymujemy jako fundament stabilną stopę, czyli stopę, która nam nie lata na boki, czyli jest utrzymana, może sobie drżeć na ziemi, ona może chcieć gdzieś się wytrącić z równowagi, ale my musimy powstrzymywać się przed tym, czyli musimy osadzić tą stopę i nie pozwalamy jej w ogóle latać, ewentualnie ona drży na ziemi. I teraz tak, teraz jesteśmy sobie w tej pozycji jednonóż i teraz wykonujemy drugą stopą ruchy jak najbardziej na północ, jak najbardziej u mnie na wschód, jak najbardziej na południe i jak najbardziej u mnie na zachód. I teraz kluczem tutaj jest to, żeby utrzymywać odpowiednią stabilizację stopy, tak? Czyli wykonujemy ruch, jest lokomocja w całym ciele, natomiast nie ma tej lokomocji w samej stopie, bo ona powstrzymuje ruch, tak? I jeżeli chodzi o wykonywanie tego ćwiczenia, to możemy śmiało wykonywać sobie po trzy takie okrążenia na stronę i na przykład robić to w dwóch seriach, tak? Czyli dwie serie po trzy okrążenia na stronę i najlepiej wykonywać to na przykład w rozgrzewce przed treningiem. A jeżeli chciałbyś, żebym pokazał Ci więcej ćwiczeń, które będą w tym samym celu, czyli które będą służyły temu, żeby ograniczyć ryzyko kontuzji stawu skokowego, to napisz proszę w sekcji komentarzy ćwiczenia staw skokowy, a ja wtedy stworzę taki materiał specjalnie dla Ciebie a, i będzie on jednym z następnych materiałów na tym kanale. A tymczasem zmierzamy już do końca tego materiału, a ja zachęcam Cię do tego, żebyś zasubskrybował ten kanał, dodał jakiś taktyczny komentarz, żeby nakarmić zgłodniały algorytm i żeby po prostu wypchnąć ten, myślę, wartościowy film dalej. A tymczasem do zobaczenia już w kolejnym odcinku. Cześć!